Cześć, siemanko. Słuchajcie, przyjechaliśmy sobie z Krępca prosto. Pojechaliśmy wzdłuż rzeki Motławy. Wyjechaliśmy w środku pola, w takie fajne miejsce. Mamy tutaj jakieś gospodarstwo. Takie gospodarstwo, że gospodarstwo jest. Mamy jakieś hałdy słomy, jakieś przyczepy, stare ciągniki. No coś tu się dzieje. I słuchajcie, <clears throat> przyjechałem tutaj, stanąłem sobie na parkingu. Weszłem na górkę i zobaczcie. Weszłem sobie na górkę i pokazała mi się taka ładna rzeczka. Fajny odcinek, w miarę spokojny, bez uciągu. Mamy tutaj fajne dwie miejscówki. Fajne dwie miejscówki. Tam jeszcze, to może nie widzicie, ale tam jest taki fajny pomościk. I postanowiłem sobie tutaj stanąć. Wziąć wędeczkę, paczkę robaków, plecak z krzesełkiem. Widać jakieś oczka na wodzie. Może jakieś życie na wodzie jest. Słuchajcie, będziemy coś kombinować. Jakieś godzinkę, dwie, żeby tylko zobaczyć, czy jakiekolwiek życie tutaj jest, bo jest całkiem fajne miejsce, trochę oddalone od Krępca. Jesteśmy już prawie, że tak powiem, po drugiej stronie Przejazdowa. Spokojne miejsce, w miarę spokojna woda, bez uciągu. No przynajmniej nie widać tego uciągu na razie. Słuchajcie, no. Wracamy po wędeczkę, plecaczek. W plecaczku mamy robaki, troszkę zanęty, jakieś dodatkowe haki, szczypce. No i co? Idziemy, spróbujemy coś złowić. No może się okazać, że nic nie złowimy. Chyba że glebę zaliczę zaraz. Ale spróbować zawsze warto. Zejdziemy sobie tutaj nad wodę. Powoli, między krzakami. No i widać, że ktoś tutaj był, jakieś ognisko się paliło, zasypane. O, tutaj mamy jedno stanowisko. I sobie właśnie żaba tam płynie. Mamy jedno stanowisko. A tutaj mamy, nie wiem czy widzicie, mamy pomost. Taki stary pomościk. Ktoś go kiedyś zrobił, chwała mu za to. I nawet podpóreczka jest wbita. Tak jak widać. No i zobaczymy, czy coś tu można z tej wody wydłubać.
Pewnie nie ma tutaj jakichś ogromnych ryb, jeżeli w ogóle jakiekolwiek tu są, ale na pewno spróbujemy. Godzinkę chociaż spławiczek założymy. Wędka maczowa, jakiś tam przypon. Taka wędka, którą ja używam często łowiąc na spławik. Jest fajna, bo jest 3,90, wędka bardzo delikatna, także nawet małe rybki tutaj przynoszą <laughs> fajną frajdę z holu. Zobaczymy, co się ukaże. Mamy nad sobą tutaj drzewo, więc różnie tu bywa, ale jakoś damy radę chyba. Fajne miejsce, naprawdę. Nie byłem tutaj nigdy, bo aż tu nie dojechałem. A dzisiaj jest fajna pogoda, jest ciepło. Dlatego udało mi się tutaj jakoś przyjechać. O, coś nam się tu poplątało. Ciekawe, jaka tu jest w ogóle głębokość. No, rzeczka jest całkiem fajna. No i rzut w wodzie. Szybka zmiana planów, bo <clears throat> jednak na spławik troszkę ten spławik ciągnie, mimo tego ciągu nie ma aż takiego dużego, ale mimo wszystko ten spławik ciągnie. On jest leciutki, tam 1,5 grama, także i to zwykły spławik, nie żadna przepływanka. Także no niestety, ale musiałem zmienić wędkę, pikerek, koszyczek zanętowy, klasyczny feeder, koszyczek zanętowy 25 gram, zanęta leszczowa z dodatkiem czerwonego robaka. Pierwszy rzut w wodzie i zobaczymy, co się okaże, ale tak naprawdę to nie jest wędkarstwo, jakaś tam sesja, tylko po prostu rekreacja. Przyjechałem sobie zobaczyć, czy coś w ogóle tutaj w tym odcinku wody żyje. Zobaczymy, jeżeli coś będzie, to fajnie, jeżeli nic nie będzie, to przynajmniej oglądaliśmy sobie kawałek fajnej wody. Zobaczcie, ona tam płynie dalej, tam na końcu zakręca. No tam zakręca w tamtą stronę i idzie, i wtedy ona wchodzi w duży, wielki kanał. Ładne, fajne, no, klimatyczne miejsce, z tym, że podejrzewam, że tutaj trzeba by było się mocniej przygotować, podnęcić jakimiś kulami.
Z wciętym robakiem, z mieloną kukurydzą. Jeżeli miałoby się coś tu pojawić w postaci płoteczki, jakiegoś leszcza, to trzeba by było swoje odsiedzieć, tak? A tak przez godzinkę to tylko, że tak powiem, badanie gruntu i generalnie nic poza tym. Pogoda jest fajna, 18 stopni, aż takiego słońca palącego nie ma. Także posiedzieć sobie można. Wędeczka na razie cisza, spokój, szczytówka się nie rusza. No i co? I tak to wygląda. Jeżeli będziemy mieli jakieś branie, jakaś rybka może wyjedzie, to na pewno to zobaczycie. No, mieliśmy pierwsze branie. Słuchajcie, nie jest to potwór. Zapewne. Ale takie jakieś maleństwo. No, takie rybki już cieszą na tym kijku. Mamy ładną, ładną płociurę. No, z tej wody to jest piękna rybka. Tak naprawdę fajnie, fajnie, może się wkręcą. Ładna płoteczka. Taka 20 cm, uciekaj. No i zobaczymy. Na trzy białe. Na trzy białe. No i zobaczymy, może coś z tego będzie. Założymy jeszcze jednego białego. Założymy jednego białego. Jedno co zauważyłem, że trzeba koszyczek delikatnie nabijać, żeby była chmurka, tak? Żeby się zachmurzyło coś. Żeby była zadyma. A płotki lubią, jak się chmurka robi. No i rzucamy na połowę wody, na klipie. Punktowo, cały czas w tym samym miejscu. I się bawimy. Wędka do góry, bo mamy dużo roślin dookoła. Mamy dużo roślin dookoła. Wędkę do góry, łowimy na plecionce, także ta sygnalizacja jest bardzo ładna. Ale to branie było tak delikatne, że nawet nie było widać tego brania, tak? Więc nie spodziewajmy się tutaj atomowych brań, wielkich leszczy. Ale na zero nie będzie, tak? Mamy płoteczkę, jest git.
No cóż, trzeba wracać do domu powoli. 2 godzinki. Jeszcze rzut na wodę. Tam mamy takie fajne roślinki. O tam. Tam są takie fajne roślinki. Tutaj pod drzewkiem można by było też połowić. Tylko że to są jakieś zaczepy dziwne. W miarę szeroka woda. Nie za głęboka. Ale naprawdę urokliwe miejsce i na pewno tutaj przyjadę maj, czerwiec, jak będzie już ciepło, za ciepło. Jak już te rybki się pobudzą tak naprawdę, no to wtedy przyjechać tu i się przygotować jakoś tak na rzekę, bo dzisiaj no jedna płoteczka, ale zupełnie bez żadnego przygotowania, bez nęcenia, bez jakiegoś dobrego towaru, po prostu miałem paczkę jakiegoś leszcza, to po prostu wziąłem i tak to wygląda, tak? Bardzo fajna woda, bardzo klimatyczne miejsce. Z tyłu mamy taki wał, za którym jest ulica, praktycznie zero ruchu samochodów, cisza, spokój. No fajnie, fajnie, przyjemnie, tylko mówię, trzeba się przygotować, trzeba zanęcić. Już jak będzie ciepło i ciepłe noce będą, woda będzie ciepła, już te ryby się pobudzą, mam nadzieję. Na pewno tutaj ryba będzie. To jest bank, że tutaj ryba będzie, tylko będzie trzeba podnęcić i tak naprawdę przyjechać z federem jakiegoś małego pikerka delikatniejszego, jeszcze bardziej delikatnego niż ten, ponieważ ten jest do 60 gram, a to jest trochę za dużo. Jak na takie małe rybki, to powinien być taki pikerek do 30-35 gram, koszyczek 15 gram, 20, fajny dymiący towar z konopią, kukurydzą, tak, żeby było miło i przyjemnie. Na chwilę obecną tyle, co mam do powiedzenia. Miło spędziłem 2 godzinki, czas wracać do rodziny. No i co, na pewno się tutaj spotkamy, na pewno nakręcimy tutaj jakiś obszerny bardziej materiał. Teraz to było tylko tak szybki wypad po drodze do domu. Mam tu niedaleko, więc mogę tutaj często przyjeżdżać. Zobaczymy, co się okaże. Tak jak widzicie lub nie widzicie, na wodzie jest ruch cały czas. Małe płoteczki, małe rybki skaczą, drapieżnik poluje. Co chwilę po drugiej stronie podcinamy sobie jakieś gejzery uklejek, jakichś małych płoteczek, takie rzeczy. Naprawdę fajne miejsce klimatyczne. Na pewno tu przyjadę i na pewno zasadzę się na parę godzin. Albo przyjadę po południu i zostanę do nocy. Też fajny temat, tylko musi być już cieplej wieczorem, tak? Dobra, trzymajcie się. Do zobaczonka. Heja!